Kurwa, jak ja nienawidzę swojego życia, to nie macie pojęcia. Zaraz wam opowiem historię, nie? To będzie historia o tak zwanej przyjaźni. Bo słuchajcie, bo z przyjaźnią jest tak, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, nie? Czyli przyjaciel powinien być zawsze dla ciebie, kiedy masz jakiś tam problem. Na przykład, załóżmy, ro- rozjebał ci się samochód, nie? Gdzie dzwonisz? No do przyjaciela, nie? I zgodnie z definicją przyjaźni on musi przyjechać, ci pomóc, bo jak nie, to będzie chujem złamanym. Albo na przykład, załóżmy, nie masz co żreć. Do kogo dzwonisz? Do przyjaciela. Przyjaciel musi ci nakarmić, musi ci kurwa uprać majty, musi cię przyjąć do swojej chaty. No bo jeżeli cię nie przyjmie do swojej chaty, nie upierze ci tych gaci, nie da ci żreć, to kim jest? To jest chujem złamanym. Albo na przykład przyjaźń jest taka fajna, jeżeli chodzi o taką sferę ekonomiczną, emocjonalną dla nas. Możesz przyjaciela zawsze w coś wpierdolić. Na przykład, nie wiem, możesz go poprosić, żeby ci przewiózł, e, handlujesz narkotykami i no nie masz takich dużych jaj, jak się okazało, jak przyleciał do ciebie ten kilogram towaru, to już okazuje się, że nie masz takich jaj, żeby przejść z tym kilogramem z jednej piwnicy do drugiej, więc gdzie dzwonisz? Do kurwa przyjaciela. I tu jest w ogóle pełno e, pieczeni na jednym ogniu, no bo raz on przyjedzie, on ci weźmie ten towar, on przyniesie go z drugiej, z jednej piwnicy do drugiej, a największa beka jest taka, że jak go złapią, to on cię nie wyda, bo jak cię wyda, to kim jest? Jest chujem złamanym, a do tego jeszcze konfidentem, więc po prostu przyjaźń jest super zajebista. Można też przy, przyjaciela wjebać na przykład e, w chrzestnego. Czaicie? On jeszcze nie wie, o co chodzi, on myśli, że to jest super wyróżnienie i tak dalej, a potem musi zapierdalać z tymi wszystkimi kurwa zabawkami, zabawiać to dziecko, bo jak nie będzie tego robił, to będzie kim? To będzie chujem złamanym. Ale słuchajcie, w przyjaźni jest jeden kurwa myk. Niestety. Ja właśnie mam taki problem dzisiaj, bo... Bo kurwa Adrian ma urodziny, nie? Jest kurwa dziewiętnasta osiem, ja jestem styrany. Nie chce mi się kurwa nic. No i najgorsze w tej całej akcji jest to, że ja nie wiem, co on chce, nie? Czy mu kupić żel do włosów, czy jakiś wibrator analny, bo on też jest taki dziwny momentami, wiecie, nie? Ja go potrzebuję właśnie tylko do tych eksploracji. Wiecie, on mi trzyma lampę i różne inne rzeczy mi trzyma w trakcie eksploracji, jak mam zajęte ręce. Ja tylko po to go potrzebuję. No ale jeżeli mu na przykład teraz nie kupię prezentu w jego urodziny, nie złożę mu życzeń, to on może pomyśleć, że jestem chujem złamanym i że go wykorzystuję, więc wiecie, muszę coś wymyślić, muszę jechać kupić mu jakiś prezent i teraz Gacie może jakieś, nie wiem, ale coś tam mówił, że nosi X L. Nie wiem, czy w to wierzyć. Różne rzeczy oni mówią na mieście. Dezodorant, kurwa, czy jakąś książkę. Ja nawet nie wiem, czy on umie czytać. To jest właśnie taki problem z Adrianem, nie? My się kiedyś tam poznaliśmy na klatce. Ja się go zapytałem, czy, czy chce być moim przyjacielem, e, bo potrzebuję kogoś do, do, do oświetlania moich e, filmów na YouTubie i on się zajarał. On w ogóle myślał, że ja mam sto tysięcy subskrybentów, a ja bieda jak chuj. No ale dał się nabrać i tak został, nie? Więc teraz mówię, no. Teraz ja mam problem, nie? Bym se leżał w łóżku i wiecie, co robił, nie? <laughs> Wiecie, co może robić gościu o godzinie dziewiętnastej, który ma swój kanał Urbex? <laughs> Nic. A jeszcze najgorsze w tym wszystkim jest to, w tej przyjaźni całej, że trzeba wydać na niego pieniądze, nie? Kurwa mać. Jakby mało miał wydatków, nie? Ale mam taki jeden pomysł. Wydaje mi się, że, że go zaskoczę. No dobra, słuchajcie, jestem już pod sklepem, muszę gdzieś zaparkować. To też jest kurwa problem z tymi urodzinami, że musisz parkować. Pewnie tu trzeba wykupić jakieś bilety z dupy, czas tracisz, takie... Kurwa, ta przyjaźń to jest naprawdę, czasami ona jest nieopłacalna, słuchajcie. Zastanówcie się. Lepiej mieć kumpli jak przyjaciół, to wam mówię od razu. No dobra, zróbmy to, nie? No dobra, słuchajcie, kurwa, udało się. Zajęło to kolejne, już nawet nie wiem, piętnaście minut, co się będę spuszczał. A i tak będzie szczęśliwy. I to jest właśnie piękne, nie? Takie trochę kurwa oszustwo, nie? No ale dobra, yy, jedziemy teraz do niego pod chatę i zaraz zadzwonimy yy, i zobaczymy, co będzie pierdolił za głupoty, nie? Lepiej niech schodzi, bo ja nie mam czasu dla niego dzisiaj za dużo. No dobra, słuchajcie, jestem już pod blokiem tego wafla. Zaraz do niego zadzwonię. Mogę się założyć, że za pierwszym razem nie odbierze, bo pewnie coś tam robi dziwnego w tym domu, nie? Ale dobra, spróbujmy, nie?
Siema.
Odebrał. O Jezu. Halo.
No, halo.
Jestem pod twoim blokiem koło twoich wraków.
No kurwa, schodzę. Jak miałem iść do wraka.
No to zapraszam.
No, dobra.
Cześć. No właśnie, kurwa, jakbym sobie nie mógł innego przyjaciela znaleźć, jaki on ma zwały, nie? On ma zawsze taki problem po prostu ze sobą. To sraczka, to tamto. Mówię wam, zastanówcie się nad tą przyjaźnią, bo Tyle pieniędzy, co ja wydałem dzisiaj, to po prostu ja nie wiem, nie? No ale dobrze oświetla, nie? Chodzi tam za mną wszędzie, gada jakieś rzeczy tam, zna się trochę na czymś tam. Przydaje się ogólnie, nie? Taki przyjaciel. Jakby się nie przydawał, to, to co? To bym w ogóle z nim, wiecie, nie? Bym go wyeliminował. Bardzo szybko. No ale jak coś tam będzie plumkał, to se wymienię, nie? Mało przyjaciół chodzi teraz na, na świecie. Kurde. Wystarczy uderzyć do jakiegoś tam reala i, i stoją takie ziomeczki tam właśnie, co chcą zostać twoimi przyjaciółmi. I za o wiele mniejsze pieniądze niż Adrian, nie? Bo Adrian to o nie. On się ceni, nie? O. Jakbyście wiedzieli, co ja musiałem zrobić, żeby on w ogóle, wiecie, wbił na kombinat, to nie macie pojęcia. To wstyd w ogóle dla całej rodziny, nie? O. To też jest jakby druga sprawa, no bo ma na mnie pewne materiały i, i kurde, może być różny, nie? Niby to facet, ale wiecie, jak to jest, nie? Z facetami, nie? Mogą się wkurwić, no. Co za gość. Pogram sobie w jakąś grę. Siemanko, Adrian.
<laughs>
Wszystkiego najlepszego, Adrian. Ty masz dzisiaj urodziny? Czy Facebook mnie okłamał?
Nie, to jest fake. <laughs> Poważnie, to jest fake!
Poważnie? Ale skurwiel, ale to nie szkodzi.
No.
Siadaj.
<laughs> To jest fake.
Słuchajcie, widzicie, to jest właśnie zajebiste, a ja wydałem na niego pieniądze. Słuchaj, to chuj masz na zapas, bo ci kupię.
Kupiłeś mi prezent z okazji fejkowych urodzin?
No, no kurwa, poważnie, pa.
Ja pierdolę.
Zobacz. Człowieku, masz ode mnie prezent.
O cię chu... Znaczy ora.
Teraz mu dopiero, teraz mu głupio, kurwa, nie?
O damn.
Tak jak mówiłem, widzicie, Adrian na pewno...
Prawdziwy przyjaciel nigdy nie zapomni o twoich fejkowych urodzinach.
Jak zobaczysz materiał, to się zdziwisz. <laughs> A propos, kurwa, przyjaźni.
O. Mam pokazać, co dostałem?
Oczywiście, że tak. Zobaczcie.
Dostałem gacie.
Tak jak mówiłem, X L podobno takie nosi, więc...
Bo mi się...
Ale to nie są byle jakie, wiesz. One kosztowały dwadzieścia siedem złotych, człowieku.
Czajcie w ogóle... Czajcie, że majtki się brudzą ogólnie i trzeba je zmieniać?
A...
Niedawno mi ziomek powiedział.
Ty, a tam są dwa czy jeden? Jedno możesz mi dać?
<laughs> Myślałem, że już wziąłeś.
<laughs> Nie.
O, dostałem skarpety!
A po ile one były? One były drogie, nie? Dychę chyba kosztowały, no.
O, no, drogę były, no, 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 pamiętajcie o przelewach.
Ale zobacz, zobacz, jakie fajne. Z Pepco Men, słuchajcie.
Kurwa, dojebane.
To mogła być wasza reklama, słuchajcie.
O, wow, chipsy, żebym był grubszy.
Ty, ale ogólnie były te Pringlesy, ale były kurwa za drogie, nie? Mówię, kupię.
No ja.
To były, to jest taka tańsza.
<laughs> Już się, budżet na gaciach się skończył, już.
No bo wiesz co, żebyś wiedział, jak wyszedłem kurwa z Rossmanna, to mówię, nie wierzę, nie?
<laughs> O, dostałem piwo.
A lubisz w ogóle miodową, czy nie?
Tak, dostałem piwo, bo jestem alkoholikiem.
To kiedy ty masz urodziny?
dziewiętnastego czerwca.
<laughs> Co za skurwiel, ty już nic nie dostaniesz.
Zawsze pamiętałeś, no trudno.
Ja nigdy nie pamiętam, kto ma jakie urodziny. Ja,
Zaraz wypiję sobie browarka. Mogę od razu wypić browarka?
ja wykorzystuję. Oczywiście, że możesz. Możemy jeździć moim, jeżeli ci nie przeszkadza.
Super, świetnie.
Moim można palić.
Świetnie, bardzo, bardzo. O, zajebiście. Chupa chupsa dostałem, bo lubię brać do buzi.
Na następnej eksploracji go zje.
Dostałem Gumy, to potem jak już wezmę do buzi, to gumy trzeba wziąć. Co dostałem? O, <laughs> ibuprofen.
Słuchajcie, to jest bardzo ważne, bo na, my, my nie wiemy, co nas czeka na kolejnych eksploracjach, więc wiecie, nie? To jest taka e, już tabletka, że tak powiem, gwałtu <laughs> prawie, nie? No bo jak zjesz całe opakowanie, jak zjesz całe opakowanie, to...
Ale wiesz, co jest najgo-, wiesz, wiesz, co jest najlepsze, że ja leżałem pod, przed kompem i, mu, i mówię, zejdę do samochodu po tabletki, bo coś się chory czuję.
I bolała cię głowa. Widzieliście? Widzieliście? Ja to jestem ten i teraz.
Czajcie to? Jaka akcja, poczekaj chwilę.
Zobaczcie.
O, wow.
Takiego prezentu nie było. Ale jak kurwa on nie będzie stał u ciebie gdzieś tam w jakimś eksponowanym miejscu, to koniec z naszą przyjaźnią, nie?
A co na to żona? Oj, oj, oj.
No i co robisz?
Czaisz, prawie by się stłukł. Koniec przyjaźni.
Ale słuchajcie, żeby nie było, jest oficjalne, bo mi ostatnio był taki pomysł.
O,
Słuchajcie, patrzcie. E, ostatnio był taki pomysł, dzisiaj będziemy zdrapywać.
te zdrapki.
Zobaczymy, jaki kurwa z niego przyjaciel, jak wygra na przykład. Największa beka, że ta babka, co mi sprzedawała, to ona powiedziała, że ten pan weźmie, one są nowe i wtedy nic nie wygraliśmy, kurwa. Więc ja jestem ciekawy, czy teraz...
Ja? Mogę otworzyć świętym Krzysztofem?
Możesz oczywiście.
O!
Yy, mamy retro. Tutaj można wygrać, słuchajcie, sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Jak wygramy sto osiemdziesiąt tysięcy, wygramy, jak już mówię, <laughs> jak kombinat wygra, <laughs> jak kombinat wygra sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, to co zrobimy z tymi pieniędzmi my?
Ja! <laughs> Ja jak wygramy? Ja, miało, ja uciekam <laughs> jak najszybciej.
A tu, słuchajcie, można wygrać dwieście czternaście tysięcy, to za głupia kurwa cyfra.
Czekajcie.
Natomiast e, jest, bardzo mi się podobała, kojarzy mi się z Adrianem. I kolory, i, i, i jakby motyw.
A mi się kojarzy sześć dziewięć ze mną.
No dobra, słuchaj, zdrapuj, nie?
Mm.
Powiedz, jak minął ci dzień w międzyczasie, jak, jak twoje urodziny.
Świetnie. Świetnie. Czuję się naprawdę, jakby były dzisiaj moje urodziny.
<laughs>
Najgorsze jest to, że nawet ludzie z mojej prawdziwej rodziny mi składają życzenia.
No kurwa. No ja nie jestem z jego rodziny, nigdy nie będę, natomiast yy, no mówię, kurwa, ja naprawdę nie wiem, kto ma kiedy jakie urodziny.
To dobrze. Dobra, zdrapujemy?
No zdrapujemy.
Dobra, to najp- najpierw kwoty, jo?
Lecimy po...
Ja tak lubię.
Dobra.
Tak, żeby było najpierw widać kwoty, a później dopiero czy wygrana jest przy jakiejś kwocie. A tak naprawdę mamy do wygrania. Uwaga, tu, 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 sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, wygrana pięćdziesiąt złotych, wygrana piętnaście złotych, wygrana pięćdziesiąt złotych, wygrana pięć tysięcy złotych, wygrana sto złotych, wygrana dziesięć złotych, wygrana trzydzieści złotych, wygrana pięć tysięcy złotych i wygrana sto złotych.
I setka.
Zaraz zobaczymy.
Ty, ale dziwne, bo w sumie, kurwa, a była wtedy sto osiemdziesiąt tysięcy?
O, było, było.
Zawsze jest, nie? Oni tak kurwa oszukują.
No chyba ja... Tak, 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 tak. A gdzie jest dwieście czternaście? Bo ja nie chcę coś mnie... <laughs> Wolę więcej. Dobra, uwaga, lecimy.
No dobra, lecimy pierwszy. Ale co musisz znaleźć?
Diament, muszę znaleźć diament. Uwaga.
Słuchajcie, no mamy winogrono.
No, pod największą kwotą jest winogrono, więc to już...
Niestety, sto osiemdziesiąt tysięcy. Niestety. I na tym kończymy naszą <laughs> dzisiejszą eksplorację, kurwa.
Jakbyście wpłacali pieniądze na kanał, to byśmy nie musieli dzisiaj drapać.
Tak, zdrapywać takich rzeczy.
piętnaście złotych jest warta pomarańcza.
Dzwonek.
Pod pięćdziesiątką jest dzwon.
Yeah.
Yeah. Już widzę, że lipa.
Uwaga, pięć tysięcy złotych.
Banan.
Banany. Gramy teraz o sto złotych.
W ogóle jaka głupota.
Jest pierścień. A blisko diamentu, ale nadal.
A nie można uznać tego jakoś? <laughs> Jak, jakbyś to cyrkonia.
<laughs> Kurwa.
Chujowe te urodziny, słuchajcie. <laughs>
Dobra, pod trzydzieści. Chujowe te fejkowe urodziny. Zróbcie mi lepszy. Yy, dobra, pod pięć tysięcy jest złoto, a pod stówą jest...
Do dupy ta ten. Te wszystkie wygrane mam ja u siebie już, <laughs> bo kupiłem czterdzieści losów, ale dałem mu tylko dwa.
Jest arbuz. Nie, pierdolę. Weź, z czym ty w ogóle do mnie przychodzisz?
No dobra, słuchajcie, niestety jedna rzecz, znaczy nie można mówić chyba, że nie kupujcie tego, ale nie kupujcie tego.
Następnym razem wygraną. Dobra. A o co chodzi w tym?
<laughs> To jest oszustwo. Nie wiem. Słuchaj, drapiemy na chama po prostu.
A my tak drapiemy. Czekaj.
Masz wygrywające liczby, słuchajcie, mamy wygrywające liczby cztery.
Zdrap całe pole gry.
Słuchajcie, w ogóle nie wiem, czy to nie, nie, nie zbanują nas, że to jest jakiś kurwa ten?
Hazard?
No.
Nie wiem. Chuj wie.
Poważnie?
Nie, raczej nie.
To nie jest hazard. Ja po prostu mam urodziny.
Ty! trzydzieści pięć złotych tu jest.
Trafiłeś?
No bez kitu.
Nie, pięć złotych, pięć złotych.
A, kurwa! No jak jest? trzy pięć, patrz.
Ale pięć złotych wygrana.
A, dobra, kurwa.
Wygrał pięć złotych chłop już, słuchajcie.
Sorry, wygrałem pięć złotych, dobra.
Dobra, dawaj to kurwa. <laughs>
Leci. <laughs> Jakby to było...
No tak ci, gdyby cię zajebał takiego, że dwieście czternaście.
Ty, jakby to, jakby to było dwieście czternaście tysięcy, byś mnie zaciukał, kurwa, na żywo.
<laughs> Tak się, dawaj kurwa. Nienawidziłem, nienawidziłem.
Dobra, czekaj.
Od zawsze cię nienawidziłem, kurwa.
Jest jeden dwa za pięć złotych.
A nie masz dwanaście?
O, znowu jest.
Masz dwanaście, to może dychę.
Ty!
Dychę ma.
Mam dychę, ale beka.
Zobaczcie. I więcej nie będzie.
Nie, jest jeszcze dwadzieścia sześć za pięć złotych. To znaczy, że mam jeszcze więcej?
Pokaż. No masz piętnaście, bo to się sumuje.
Ej, one się sumują?
No zobacz, patrzcie, słuchajcie, zobaczcie. On ma już dwie dy...
O kurwa.
On ma już dwie dychy, patrzcie.
A mi się pieniądze kończą akurat.
Eee, on miał, znaczy się dwie dychy, bo ja zabieram ten kupon. <laughs> dwadzieścia sześć, zobaczcie, trzydzieści pięć, dwanaście i czternaście nie ma. Ale trzydzieści pięć było dwa razy, więc mamy dwadzieścia złotych. Lecimy dalej.
Ej, ej, ej.
Nie opuszczajcie nas, słuchajcie, bo to...
Ej, a dasz mi to na urodziny?
Nie.
<laughs> To mi się...
Dawaj.
To, to do, ale dziś są moje urodziny.
Ale mam takie coś w domu.
Musisz być dla mnie miły.
To weź. Weź, to nie mój samochód.
Dobra.
Masz, proszę, to nie jest mój samochód.
<laughs> Nie.
No możesz wziąć sobie.
Wziąć?
Widzicie, kurde. Dobra, zdrapuj ty, bo ludzie czekają.
No, czekaj.
<laughs> Odsubskrybują nasz kanał.
Dobra. Ej, słuchajcie to, ryje. Wiecie ile mam?
dwadzieścia złotych na razie.
pięć, pięć, jakie dwadzieścia?
No patrz, mordo, masz dwadzieścia sześć, pięć złotych, trzydzieści pięć, pięć złotych, trzydzieści pięć, pięć złotych.
Jo. Ej, to wszystko wygrywa?
Wygrałeś, no.
To się wszystko sumuje?
No wygrałeś, wszystko sumuję. Mordo, wygrał dwie dychy, a ja wydałem na to dychę.
Żartujesz.
Już mi dychę oddać musi. trzydzieści cztery, ale lipa.
Ej, trzydzieści cztery było za cztery koła, czaisz?
To lepiej było to jedno niż te cztery, ty. czternaście jest.
czternaście też.
pięć, dwadzieścia pięć zeta, ludzie.
O, kolejny. dwadzieścia pięć zeta. Ej, jest znowu czternaście.
Uhuhu.
I znowu za pięć zeta.
Czyli trzydzieści złotych już masz?
Jo?
trzydzieści pięć było?
Jest znowu trzydzieści pięć za pięć zeta?
Ty! czterdzieści złotych chłop wygrał?
Ty, ale my na pewno dobrze gramy w tą grę? To się sumuje?
Tak! Tak! Każda wygrana się sumuje.
Pierdzielisz. trzydzieści jeden to nie wygrywa. Ty.
Jak cię oszukali.
Ty, a trzydzieści jeden było za dwieście czternaście tysięcy.
Yeah. Już więcej nie będzie.
Yeah. Jest czternaście.
I było czternaście, uwaga, uwaga, uwaga.
O, też mam.
pięć.
O, piąta.
Słuchajcie, patrzcie na to.
Ej.
Ale jaki kupon, słuchajcie, kurwa.
Ej. Czajcie? Od protip.
Pięć dych.
Nie musicie chodzić do pracy.
<laughs> No wystarczy.
<laughs> Musicie... Wystarczy grać.
Nie wystarczy cały czas mówić, że masz urodziny co tydzień, codziennie.
Znasz takie powiedzenie...
I niech ci kupują takie rzeczy, czaisz?
Ej, znasz takie powiedzenie, nie grasz, nie wygrasz? <laughs>
<laughs> Zobaczcie. E, mamy tak. pięć, dziesięć, piętnaście, co jest dalej? <laughs> dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści złotych chłop wygrał. Kumacie? Wszystkiego najlepszego, Adrian. Ty oszuście.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję bardzo. To były najwspanialsze fejkowe urodziny, to są jakie kiedykolwiek.
Dobra. Tak.
Nie wiem, ja ich nawet nie wyprawiłem.
<laughs> Właśnie będziemy je wyprawiać za twoje czterdzieści złotych.
<laughs> Cieszę się. Mega, mega, mega fajnie.
Dobra, zasubskrybujcie ten kanał, słuchajcie. To nie, to nie...
Tak, pamiętajcie o przelewach.
No właśnie, bo kurwa...
Znaczy teraz już nie w sumie.
Nara! <laughs>
Dobra.